Pracuj, pracuj!
Krzysztof Skórzyński, Fakty, Szymanów.
A na koniec faktów groszowy spór, który rozstrzygnąć będą musiały policja i prokuratura, bo wójt gminy Debno koło Tarnowa oskarżył o kradzież prądu mieszkańca, który podczas obrad gminnej komisji podłączył do gniazdka akumulator kamery. Mieszkaniec chciał sfilmować wypowiedzi wójta, miał na to zgodę przewodniczącego, ale zabrakło mu prądu. Pech, a od tego momentu jest tylko gorzej. Paweł Abramowicz.
Zapraszamy do kina. To będzie energetyczna tragifarsa za trzy grosze o kontaktach między panem a wójtem. Pan Jacek Legutko tu na pierwszym planie wraz z kolegą, stoi za kamerą, więc go nie widać, filmowali posiedzenie Gminnej Komisji Rewizyjnej. Nagle w kamerze spadło napięcie i trzeba było podładować. Tu wkroczył wójt.
Czy panowie mają zgodę na podłączenie się do, do naszego prądu?
Tak. Napięcie wzrosło, bo panowie zgody nie mieli.
To, co w tej chwili panowie zrobili, jest kradzieżą prądu. A więc bardzo dobrze.
Niedobrze być oskarżonym o nielegalny pobór. Pana Legutkę poraziło, na szczęście lekko.
W pierwszym momencie się zdziwiłem, a potem zacząłem się z tego śmiać, bo sobie myślałem, że to robi sobie żarty, kpiny ze mnie, nie?
Kradzież prądu za jakieś trzy grosze to faktycznie kpina z kradzieży.
Ja dostrzegam pewną groteskowość tej sytuacji.
Ale jednak to jest kradzież, przekonuje wójt.
Wartość nie ma znaczenia, liczy się fakt nielegalnego poboru.
I swoje przekonanie przekazuje prokuraturze. Musiałem przekazać, mówi.
Ja miałem prawo przypuszczać, że pan Legutko może wykorzystać sytuację, w której ja nie zareaguję na nielegalny pobór energii i złoży doniesienie o niedopełnieniu obowiązku przez wójta.
Czyli wojna na doniesienia. Nic nowego. Między panami od lat iskrzy na stykach i dochodzi do zwarcia. Pan Legutko razi wójta licznymi doniesieniami o nieprawidłowościach w pracy jego i urzędu. Pan wójt nie pozostaje ponoć dłużny.
On szukał mnie przez półtorej roku, żeby mnie na czymkolwiek przyłapać, no.
To posiedzenie komisji zajmowało się zarzutami pana Legutki wobec wójta, a że nie po raz pierwszy, to doszło do przesilenia i padły bezpieczniki.
Pan Legutko dokonuje kradzieży prądu.
Posiedzenie skończyło się niemiło, a doniesienia pana Legutki spuentował merytorycznie jeden z radnych.
Ale panie, weź się pan za konkretną robotę, a nie zawracaj sobie tymi sprawami.
Za konkretną robotę wzięły się teraz policja i prokuratura. Musiały, takie prawo.
Jeżeli się okaże, że to jest przestępstwo, no to nie jest wykluczone, że trzeba będzie przedstawić zarzut za trzy grosze.
Nie będzie trzeba, uznała prokuratura, bo pan Legutko, choć pobierał prąd, to pobierał go na widoku. Nie chował się, nie robił obejść i pajęczyn, więc nie kradł. Pani prokurator ma też, jak zaznacza, swoje prywatne zdanie w sprawie angażowania organów do rozstrzygania takich zwarć.
Myślę, że tego rodzaju sytuacje w zasadzie mogą być rozwiązane w drodze dobrych kontaktów pomiędzy osobami.
Dobry, bo widowiskowy byłby kontakt bezpośredni pomiędzy panami i to aż do wyczerpania baterii. A potem na znak pokoju wspólna herbatka z prądem. Paweł Abramowicz, Fakty.
I to tyle dziś w faktach. Za